Dzień Kobiet to jest ważny dzień.
A dlaczego jest ważny?
Bo wtedy dziewczyny z chłopakami się całują.
Co to jest Dzień Kobiet?
Dla mnie Dzień Kobiet to jest święto dziewczyn.
Święto dziewczyn, super. Co to Dzień Kobiet? Święto dziewczynek, super.
Tata przyniesie kwiaty.
Dziewczynki, co to jest Dzień Kobiet?
Na przykład kwiaty dla dziewczyn.
I na przykład, że dziewczyny nie muszą nic robić, chłopaki dają walentynki, wszystko.
Majeczka, co to Dzień Kobiet?
Że prezent i nie musisz myć.
Olusia, co to Dzień Kobiet, twoim zdaniem? Głośno, kwiatki, tak? Dostajemy wtedy kwiatki. Coś jeszcze dostajemy? Gosia?
Jak jest Dzień Kobiet, to dostajemy na przykład czekolady, kwiaty, róże i całuski od chłopaków.